Głos zabierze dowództwa pierwszego skrzydła lotnictwa taktycznego pułkownik pilot Wojciech Pikuła.
Witam bardzo serdecznie na uroczystym apelu z okazji siedemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Jest to wyjątkowo doniosła rocznica i piękny jubileusz zarazem, który w sposób szczególny i uroczysty jest obchodzony w naszym garnizonie po raz pierwszy. Po to, aby oddać hołd tym, którzy walczyli o wolną stolicę naszego kraju. Bardzo serdecznie witam panią Danutę Malitowską, przewodniczącą Rady Powiatu Świdwin. Serdecznie witam pana starostę, myślę, że w zastępstwie. Witam pana Henryka Kalmana, przewodniczącego Rady Miasta i burmistrza Jana Owsiaka. Witam wójta gminy Świdwin, pana Zdzisława Pawelec. Szczególnie serdecznie witam kombatantów i byłych żołnierzy, żołnierzy i pracowników wojska dzisiaj tutaj zebranych na uroczystym apelu. Witam dyrektorów świdwińskich szkół, przedstawicieli zaprzyjaźnionych służb mundurowych, policji, straży pożarnej, żandarmerii. Witam dyrektorów świdwińskich szkół, banków, przedsiębiorstw, innych organizacji, którzy na co dzień współpracują z pierwszym skrzydłem lotnictwa taktycznego oraz uczestniczą czynnie w życiu społeczeństwa Świdwin. Dzisiejsze uroczystości podkreślają rangę i symbolikę tamtych wydarzeń. Uroczystości te nasze dzisiejsze wpisują się również bardzo dobrze w ogólne obchody, yy, ogólnopolskie obchody, które trwają już, jak pewnie wszyscy zauważyliśmy, od kilku dni, ale gdzie kulminacją będzie dzisiejsza godzina siedemnasta, gdzie wszyscy powinniśmy na chwilę się zatrzymać i oddać hołd tym wszystkim uczestnikom Powstania Warszawskiego w godzinie zero. Dzisiejsze uroczyste obchody, pierwsze Wybuchu Powstania Warszawskiego na stałe wpiszą się w tradycję zarówno garnizonu Świdwin, jak i samorządu. Wierzę w to bardzo głęboko. Bardzo dziękuję za uwagę.
Przemówienie okolicznościowe wygłosi pan burmistrz Jan Owsiak.
Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku rozpoczęło się Powstanie Warszawskie, określane jako najdłuższa i najkrwawsza bitwa wojny polsko-niemieckiej. Dowództwo Armii Krajowej planowało samodzielnie wyzwolić stolicę jeszcze przed wkroczeniem Armii Czerwonej. Pozbawione pomocy z zewnątrz, tak ze strony Rosjan, jak i zachodnich aliantów, upadło po sześćdziesięciu trzech dniach heroicznych walk z przeważającymi siłami niemieckimi. Dzisiaj, w siedemdziesiątą rocznicę rozpoczęcia walk powstańczych, bądźmy ponad tę dyskusję. Dlatego też w imieniu społeczności Świdwina składamy powstańcom, poległym, a także zmarłym na przestrzeni czasu i tym tak nielicznym żyjącym wyrazy najwyższego hołdu i szacunku. W gronie tych, którym winniśmy najwyższe uznanie, są nieżyjące już niestety mieszkanki Świdwina, świętej pamięci panie Halina Kucharska i pani Wanda Zajdecka. Ubolewamy nad tym, że przez lata P R L-u obraz powstania był zakłamywany, a wiele faktów przemilczanych. Również żołnierze powstania byli więzieni i prześladowani. Dziękuję za uwagę.
Zebraliśmy się przed pomnikiem poświęconym poległym, pomordowanym żołnierzom i ofiarom faszyzmu i stalinizmu w centrum Świdwina w siedemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, by uczcić pamięć mieszkańców stolicy, którzy oddali życie w obronie swojego ukochanego miasta. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego oraz mieszkańców Warszawy, którzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku stawili opór hitlerowskiemu najeźdźcy. Przywołuję wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury podziemnego państwa polskiego na terenie stolicy, którzy z odwagą przeciwstawili się niemieckiemu okupantowi. Stańcie do apelu! Żołnierze Armii Krajowej, powstańcy warszawscy i mieszkańcy stolicy, którym wolność ojczyzny i jej stolicy cenniejsza była niż własne życie. Stańcie do apelu! Wzywam walecznych dowódców Powstania Warszawskiego, którzy poprowadzili żołnierzy w historyczny bój. Do was wołam, generałowie Tadeuszu Komorowski Boże, Tadeuszu Pełczyński Grzegorzu, Leopoldzie Okulicki Niedźwiadku, Antoni Chruścielu Monterze. Stańcie do apelu!
Wzywam powstańców wszystkich obwodów, zgrupowań i oddziałów, którzy w godzinie próby stanęli do walki z przeważającymi siłami niemieckimi. Przywołuję niezłomnych obrońców powstańczych barykad, żołnierzy poległych w krwawych bojach o warszawskie place i ulice. Stańcie do apelu! Przywołuję lekarzy i pielęgniarki z Powstańczej Służby Zdrowia, niosących pomoc rannym i umierającym, księży kapelanów oraz siostry zakonne niosące pomoc duchową. Stańcie do apelu! Przywołuję żołnierzy oddziałów Armii Krajowej, spieszących ze wszystkich stron na pomoc walczącej stolicy. Wołam żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego, walczących razem z powstańcami na przyczółku czerniakowskim oraz poległych w nurtach Wisły i na przyczółku żoliborskim. Wzywam bohaterskie załogi samolotów Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie oraz lotników innych narodowości, którzy polegli na podniebnych szlakach prowadzących nad Warszawę. Wołam bohaterskich mieszkańców nieujarzmionej stolicy, których heroiczna postawa była wsparciem dla walczących żołnierzy powstania. Wzywam ofiary masowych zbrodni hitlerowskich, starców, kobiety i dzieci zamordowanych w rodzinnych domach, na ulicach, placach, w parkach i na podwórkach stołecznych kamienic. Przywołuję warszawiaków wypędzonych z domów rodzinnych i zgładzonych w hitlerowskich obozach koncentracyjnych. Stańcie do apelu! Wołam spoczywających tu żołnierzy Wojska Polskiego, którzy polegli we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku oraz zginęli w walce lub zmarli z ran w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Stańcie do apelu!
Cześć ich pamięci!
Dziś wolna Polska oddaje cześć ich męczeństwu, krwi niewinnie przelanej oraz daninie życia złożonej na ołtarzu ojczyzny. Ofiara ich krwi i życia nie była daremna. Dziś z honorem wypełniamy ich testament zawierający się w haśle: Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Salwo! Por! Bezpiecz! Broń! Bezpiecz! Broń! Rusz! Ruch naprzód! Marsz! Stoja! Spocz!
Szanowni Państwo, Marsz Pierwszej Brygady, który od kilku lat jest oficjalną pieśnią kończącą uroczystości, kończy dzisiejszą naszą uroczystość. Wyjątkową również taką oprawą muzyczną na koniec uroczystości jest jeszcze Marsz Lotników, ale to przy okazji uroczystości lotniczych.